Zapałki i może spleciemy.
Klaun jest cały.
Tak, mamy pajacyka. Nie, klauna. Więc teraz zapiszę grę i idziemy do tego gościa, który chciał swoją zabawkę. Oho, na pewno nie. Spadaj. Nie będę tracić na ciebie zdrowia. Gdzieś tutaj. Czekajcie, muszę się wychylę, nic nie widzę. Okej, trafiam go już. A, dostał. Gin. Zdechłeś? Jeszcze nie? Teraz tak. Nie będę tracić zdrowia, skoro mogę to wykorzystać przeciwko nim. Mhm. No, to teraz będzie trzeba użyć pajacyka.
Mam dla ciebie zabaweczkę. Zobacz, kładę ci ją na podłodze i odsuwam się. Bądź grzeczny i otwórz drzwi.
Jeśli znowu ten gówno pojawi mi się po prawej stronie, to się wścieknę.
Moja, moja, moja!
Całe szczęście. Wow. Mogę zamknąć te drzwi? Nie mogę oczywiście.
To nic nie da, żyję we własnym świecie. Chyba w ogóle mnie nie widzi.
No tu jest ciemno. Dobra, szukamy na razie przy ścianach. Coś jest? Nie, trumna. A tutaj kolejna trumna. Mogę ją otworzyć? Nie mogę. Tu są jakieś drzwi. Tak jest. Co my tu mamy? Butelki.
Ktoś tu się bawił robieniem koktajli Mołotowa.
Aha!
Tak, i przy okazji mnie też nauczył.
Amunicja, apteczka, super, koktajl mołotowa. Uuu, więcej amunicji. Mhm, no, ten już nie mogę iść. To teraz gdzie? W sumie nic ciekawego tu nie znalazłem, ale...
To nic nie da, żyję we własnym świecie.
Dobra, to w takim razie spróbujemy teraz...
Chyba w ogóle mnie nie widzi.
Ale kurde, ani klamki, ani nic nie mam. No coś ominąłem pewnie.
A, tam były jeszcze jakieś drzwi, pamiętam. Nie chciał nas przepuścić, bo coś jeszcze zapomniałem i tak dalej. I w dupie mam zombie się pojawią. Tutaj. Tak jest. To save. Nie, to tam. Tak jest. Wow. Mamy pożar. Teraz sprawdzimy te drzwi. Drzwi zablokowane. I takim... A, drzwi zablokowane, to co ja mam zapatrzeć? Pójdziemy tutaj. Wow, auć, auć, o Jezus, a ja to jestem normalnie. Czytaj. Tak, jeszcze fajnie, że zapisałem w ogóle grę. Zapisz. I mamy pożar. Raczej tędy nie przejdę. Czy już mnie coś atakuje? Nie. Jeszcze nie. Na szczęście. Co to jest? Klamka! Wygięta korba znaczy. No dobra, ale może też służyć jako klamka. Co ja mam teraz zrobić? A mogę to zgasić? Gaśnicą? Właśnie. O! I gicior. A dobra, to znaczy, że nie będziemy korzystać za bardzo z ekstra. Ja nie będę zużywać tej gaśnicy, najwidoczniej się przydaje jeszcze. O Jezus! Świetnie, ten czymś pluje. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę. Wow. No, są momenty. Ma momenty. Autentycznie ma momenty. Save. Co za... To jakiś nowy zombie. Obleśny. Drzwi zablokowane. Tędy. O, cześć. Wypróbujemy koktajl Mołotowa? Wow. Chyba te skrzynki były wybuchowe, tak w ogóle. To co, save?
No i tu mam coś jeszcze. Mogę tędy iść. Drzwi zamknięte. Mogę ten kluczyk użyć? No proszę. Weszliśmy do prosektorium. Ale ja tu jeszcze nie chcę wchodzić. Ja chcę najpierw sprawdzić tamte drzwi. O te. Wow. Mhm. Jasne, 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 jasne. Wow, tam dwóch jest. Też. Okej. To co? Koktajle Mołotowa. Mhm. Fajnie, że to są butelki. Czyli co, mogę zrobić z tego koktajle? Giń. Zdychaj. Jeszcze ty. Co ja się będę z wami patyczkować? Mogłem od razu w to strzelić, wiecie? Amunicja, świetnie. Co tu mamy jeszcze? Jakaś szuflada, ale pusta. Tutaj też pusta szuflada. Skrzynka z narzędziami. Świetnie. Dostaliśmy puszkę. Albo coś tu będzie trzeba wsadzić. Wow. O, ekstra. Kolejne koktajle.
Zapłon działa. Może gdzieś się przejadę, jeśli uda mi się otworzyć bramę.
Po co otwierać bramy? Wyważ ją od razu. A co to jest z kolei? Benzyna. Substancja łatwopalna. Świetnie.
Zapłon działa. Może gdzieś się przejadę, jeśli uda mi się otworzyć. Nie ma korby.
O, jak to nie ma korby?
Trzeba to naprawić. Korba jest powyginana.
Milion problemów zawsze. Dobra, mamy samochód, fajnie, znaczy będzie czym uciec z tego miejsca. Benzynę też mam. Świetnie. W takim razie wychodzę. No tym głównie, że tu wyskoczy, to wiedziałem.
Gin, głupi chuju. On jest szybki. Ma najmocniejszy zombie jak na razie. W takim razie zapisujemy. No! O matko. Znowu wy... Jezu, aj. Ile mam tych koktajli? 7. Świetnie, to będziemy z nich korzystać. Auć. No mnie ugryzł. Dobra, to leczymy trochę. Zdrowia. Zapisujemy. I idziemy teraz do tego prosektorium. Tutaj. Uroczo. Prosektorium to jakby miejsce na zwłoki. Coś słyszałem. Filmik. O, kogoś spotkaliśmy.
No, no, no.
Kim jesteś? Nie podchodź bliżej.
Uspokój się, Jim, wszystko będzie dobrze, wierz mi. Jestem twoim lekarzem, pamiętasz?
Nie znam pana.
Jestem doktor Brown.
Doktor Brown? Nie jestem żadnym pańskim pacjentem. Myli się pan. To niemożliwe, nie powinno mnie tu być.
Ale jesteś. Odłóż broń.
Nigdy. A spróbuj mi ją odebrać.